Siemanko, witam w mojej kuchni. Przyjechała właśnie do mnie długo oczekiwana paczka z Japonii i zamówiłem sobie takie malutkie KitKaty. Ale to nie są zwykłe KitKaty, to są KitKaty do pieczenia. Jakiś czas temu nawet zobaczyłem filmik na YouTubie, gdzie kucharz piecze te KitKaty.
皆さん、こんにちは。シェフパティシエの高木康政です。
Kiedy zobaczyłem ten filmik, to musiałem kupić te KitKaty i dzisiaj przetestujemy, sprawdzimy, czy pieczone KitKaty naprawdę smakują lepiej.
の焼き具合で取り出してください。
Jak widzicie, da się upiec KitKaty, ale to jeszcze nie wszystko. W Japonii można kupić pizzę z tymi pieczonymi KitKatami. To jest niesamowite. I powiem Wam tak, dość trudno dostać takie małe KitKaty specjalnie przeznaczone do pieczenia w Polsce, w całej Europie. Dlatego też dzisiaj przeprowadzimy test i upieczemy nie tylko te małe KitKaty przeznaczone do pieczenia, ale też te nasze popularne, które możemy dostać w sklepach. Będzie to KitKat Chunky White, no i nowy KitKat Chunky Double Caramel. Zobaczymy, jak te nasze KitKaty, które możemy sobie kupić w sklepie, zachowają się w piekarniku. Na samym początku ustawmy piekarnik na opcję grillowania na około 300 stopni. Zobaczmy, jak wygląda ten mały KitKat w środku, który przyleciał do mnie aż z Japonii. Popatrzcie, on jest taki bardzo żółty. Teraz KitKat Chunky Double Caramel. No i nasz zwykły, pospolity KitKat White. Popatrzcie, jak one fajnie wyglądają. O, może postawmy te dwa tutaj. Ten jest taki bardzo płaski i mega żółty. I ma taki bardzo karmelowy zapach. Ten biały pachnie jak biała czekolada. Taka duża sztabka białej czekolady. No i tutaj mamy taką typową mleczną czekoladę. Batony tak wyglądają przed pieczeniem, a teraz wrzucimy je do piekarnika na opcję grillowania na około 3 minuty. Zobaczymy, czy faktycznie uda mi się upiec KitKaty. Najbardziej ciekawią mnie te nasze polskie KitKaty, czy one faktycznie przejdą próbę ognia. Wrzucamy je, czekamy i w tym momencie możemy sobie zrobić przerwę i zjeść fajnego KitKata.
Kit Katy są już gotowe i zajęło im to 2 minutki. Popatrzcie, tak wyglądają. Tadam! Zostawmy te KitKaty dosłownie na minutkę, niech ostygną, ale ja już się naprawdę nie mogę doczekać, kiedy spróbuję takiego pieczonego KitKata. KitKaty już ostygły i teraz zobaczymy, jak smakują, ale powiem Wam, że na pierwszy rzut oka ja jestem mega zdziwiony, że te nasze KitKaty dały radę i się tak fajnie upiekły. Myślałem, że tylko KitKaty przeznaczone do pieczenia mogą się piec, ale tak naprawdę zwykłe KitKaty też można upiec. Zobaczcie, nie ma nawet wielkiej różnicy pomiędzy nimi. Zobaczymy, jak ten KitKat, z którego robią w Japonii pizzę, smakuje. Jest fajny w smaku, taki delikatny, kremowy, ale jest odrobinę za słodki jak dla mnie. A teraz KitKat Chunky White. Popatrzcie, to wygląda na taką fajną sztabkę złota. O, świetna rzecz. Ten jest naprawdę super i to chyba wszystko przez to, że w środku on ma taki kakaowy krem. Jest naprawdę przepyszny. Nie jest taki przede wszystkim taki słodki. No i to jest coś niesamowitego, zjeść sobie pieczonego KitKata. I na samym końcu KitKat Chunky Double Caramel. Zobaczymy, jak smakuje. Super, naprawdę świetnie. Ten jest mega dobry, bo jest bardzo chrupiący, a ten karmel po prostu wypływa z niego. Nie wypływa z niego na zewnątrz, ale jak się go ugryzie, to ten karmel przechodzi do ust. Pyszna sprawa. Jak widzicie, wcale nie musicie ściągać KitKata specjalnego do pieczenia aż z Japonii, bo tak naprawdę do pieczenia nadaje się każdy KitKat. Wystarczy, że pójdziecie do sklepu, kupicie sobie batona i wrzucicie go do piekarnika na opcję grillowania na około 3 minutki i wasz fantastyczny baton jest już gotowy. I powiem Wam tak, to jest fajna opcja dla ludzi, którzy chcą sobie szybko przygotować fajną przekąskę, bo tak naprawdę nie potrzebujecie żadnych umiejętności, nie musicie się bawić z ciastem, tylko wrzucacie na blachę 3 minuty i gotowe. A teraz, kiedy mamy taką fajną, długą przerwę, to jest idealna przekąska na takie zimowe dni. Dziękuję bardzo, życzę smacznego. Przygotujcie sobie takiego KitKata w domu i zróbcie mu zdjęcie i wrzućcie na Facebooka stronę Kocham Gotować. No i oczywiście zobaczcie mój drugi filmik, w którym testuję zielone KitKaty z maczy. Do zobaczenia.